Jedziemy. O, jedzie ktoś za nami.
Storowo.
Po materiały budowlane, styropian, coś takiego. Około 700 kilo gdzieś będzie załadunek. Nawet tutaj dmucha ciepło. Konkretna maszyna. Dobra. O, teraz stroma góra. Jak mówić. O, 70 jest. Nie wiem, czy coś takiego. Konkretniejsza akcja. O, nic nie jedź. Jedziemy na załadunek. A, tu kurde gorąco się zrobiło, że nawet aż gorąco jest.
No, a jak jest na chłodno?
Nie wiem, najlepiej to by szybę było otworzyć, bo zaraz się jeszcze może...
Czekaj, tak zrobię.
Albo dobra. No to konkretne sprzęty ładują. No ja tam podjechał. Patrzcie, jaki załadunek. Kurde, nie wiem, ile tego z 400 kilo już będzie. No normalnie, patrz. No zobaczcie, jaki towar. Nie wiem, ile to będzie, coś tam około 13 worków. Potem jeszcze wam nagram, jak jeszcze będzie więcej załadowane. Teraz już będziemy siatki ładować chyba, bo to był cement, nie? Czy kleje tam coś tam. Widzowie, liczyliśmy te worki, 850 kilo tego jest. No, zobaczymy, jak na trasie będzie. No, 100 na będzie tego wszystkiego. Jeszcze teraz styropian, widzicie, i takie coś ładujemy. O kurde. Dobra, widzę, patrzcie. Ile tutaj może być kilo, bo ja nagrywam, nie? No, trochę się kurde ugięło tam. A, ja nagrywam, patrzcie widzowie, tutaj załadunek z tyłu. Chciałem wam pokazać. O kurde. Tam jest jakaś akcja konkretniejsza. Widzowie, załadowane, jedziemy. I na kamerze nie widać, żeby się lusterko bujało. O kurde.
Kurde. A towar jest konkretny. Pod górę. O panie ty nasz. O kurde. Co? No nie wiem.
Zabrałeś się trochę.
No.
Otwórz szybę, bo zaraz zaparujemy do podkładu.
Otwieramy szybę. I syk dwójeczkę.
Już ta wyjeżdża tutaj chyba.
Co?
Ta chyba wyjeżdża, te dwa styropiany tutaj się bujają.
Nie wiem.
Tak, usunąłem się.
Ponad tonę około wyszła tego załadunku. Nawet z dwójki ruszać można. Widzowie, bo ten tył jest dospawany, no to 400 kilo trzeba dodać, no to tu jednak jest trochę. Tak jest, no z 1,5 tony by było z całego wszystkiego. No to jest trochę oszukane. Ja bym jedynką mógł. O. Ale nagranie będzie. Dobrze, że asfalt tutaj jest równy, bo na tych dziurach ja nie wiem, na trójce chyba. No kurde, strach zakręt teraz wchodzić. Ale nie, to się nic nie powinno stanąć. O kurde.
To następny nie zapalicie?
No.
Możliwe. Ale już się nie świeci.
Jedziemy. No z tym betonem to się średnio jeździ.
60,
Po takich drogach to można jeździć.
6 razy, 6 razy, 750, 850 samego kleju jest. 850 kg samego kleju.
No. No i pomału jakoś jedziemy.
Dobrze, że już od nas to jest z góry.
Moje hamulce to są gumowe.
No.
Nie pada. Nie pada, a na szybach mokro.
Takiej akcji to jeszcze nie było.
Popracowane. Dobra, stój. Marno trzyma.
Jednak te 2,8 to by się przydało.
Chyba silnik do Poloneza by sobie lepiej radził.
No ja nie wiem, ile tutaj jest koni.
Zresztą nie, bo to faktycznie ta zabudowa jest strasznie ciężka. To może mieć 300-400 kilo. Ta zabudowa przecież takie tam.
No to na 400 będzie na tym. Dobra, tutaj to... No to na 400 będzie tutaj. Albo dobra. Nie, ale... Nie wiem dlaczego, ale u mnie to połowę trasy czuć, jakby to jakiegoś grilla rozpalali.
No, tak toksycznego trochę.
To tak się... Naprawdę aż taki ciężar jest. Tośmy
A ty bluzę miałeś wziąć z tym, zapnij się.
tyle to my taczką wozimy na 3 razy.
Zapnij się. Dawaj. Dobra.
Dobra. No ale nie, tu jakoś trochę jest moc. Dobra, ja tutaj sam się przejechać. Dobra, widzowie, na razie skończę, potem nagram. Widzowie, zobaczcie, jaki towar załadunkowy. Dojechaliśmy w końcu, a tu kurde śmierdzi jakąś spalenizną. Patrzcie, widzowie, zobaczcie, jaki towar. Konkretny. No trochę jest ciężaru w końcu. Jeszcze ta zabudowa tutaj, zobaczcie, z tyłu dospawana fabrycznie, tak ten, przez jakąś konkretną firmę, nie fabrycznie, tylko jakąś firmę specjalistyczną. No i to razem z tą zabudową, to wiecie, jest tutaj to samo, co tu jest u góry, o to cało tutaj, to waży jakieś ponad tonę jeszcze tu z tą zabudową to w ogóle. A potem nagram może jeszcze załadunek.
Rozładunek czy coś. Ja tutaj aż parzy hamulec. Czuć aż tak normalnie. Tutaj operator sprawdzał, że hamulec trzymał, to dlatego tak ciężko szło. Normalnie tutaj hamulec hamuje. Przy ciężarze coś kurde hamuje, trzeba było sprawdzić. No. Ale nie, cały zestaw waży z 3 tony, widzę, bo sam Lublin waży 2 tony i z tym to 3 tony gdzieś. To widzowie, to się z tego hamulca tak paliło. Widzowie, jesteśmy już tu. I będzie rozładunek, wiecie jak jest. Tutaj jesteśmy. Teraz to się przegiął.
Weź te kurwa miałeś.
Wiecie, już zdjęte tyle. Tutaj, o, już szybko. Dobra, ja styropian wezmę jeden jeszcze. Ja tam styropian wolę nosić. Dobra, zaraz się widzimy. To trzeba nosić. Patrzcie, jak się oponka ugięła. Może tam ten hamulec się kurde przypalił. O kurde, tutaj trzeba będzie to zrobić. Może gaśnicą? Ja tu jeszcze czuć, widzowie, w środku spalenizną. Jedziemy.
Ja to wyjadę do psa jeszcze.
Wszystko na minimaksu. Dobra, będzie już. Tylko tutaj sobie bramę, przodem o bramę, nie?
Kurwa, ciepło niebezpieczny.
Nie wiem, to bańka spadła.
Gdzie tu jest taki poziom, żeby był w miarę dobrze.
Dobra, będzie.
Tu w sobotę i tak będziemy jechać na wodę. No najpierw trzeba będzie zrobić hamulce. Dobra, Oliwierek, prąd wyłącz.
Dobra. O, widzowie, to się prąd była.
Prąd.
Jak to się... Tu, o dobra. Wyłączyłem. W złą stronę, pomyliłem. Dobra, idziemy. Jeszcze bańka wyleciała. Widzieliście, akcja skończona, no to na razie trzymajcie się, cześć.